Co tam, panie, na technologicznym podwórku? Ano i ciekawie, i zabawnie. Dzień dobry. Dobrze, moi drodzy, zatem przejdźmy do rzeczy, bo informacji, które chciałem Wam dzisiaj przekazać, jest sporo i o dziwo bardzo mało na temat smartfonów. Mianowicie zacznijmy od tematu chyba takiego najbardziej gorącego. Krótko mówiąc, niedawno obiegła informacja internet dotycząca tego, że Google Stadia podumiera i w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku sama usługa zostanie wyłączona. Ja, moi drodzy, dostałem również maila z informacją na temat tego, co aktualnie się dzieje z tą Stadią. Krótko mówiąc, dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ogłosiliśmy, że platforma Stadia zostanie wyłączona z dniem osiemnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, bo wiele tutaj tematów dotyczyło tego, że na pewno będą zwroty za hardware, czyli za wszelkiego rodzaju urządzenie, ale i również informacja na temat zwrotu środków, jeżeli chodzi o zakupione gry w usłudze, również ona obejmuje, więc jeżeli ktoś pewnie korzystał ze Stadii, no to również takiego maila dostał. To jest temat mniej fajny, natomiast temat, który totalnie mnie rozbawił, jeżeli chodzi o Google'a i też tylko pokazuje jakieś tam w pewnym stopniu odklejenie wielkich przedsiębiorstw od rzeczywistości, to fakt, że Google zaprezentowało nowe Chromebooki i uwaga, pozwólcie, że ja tutaj zacytuję, gamingowe pierwsze laptopy dedykowane do gry w chmurze. Co? Tak, pewnie część z Was doskonale zna Chromebooki i wie dobrze, jakie są to urządzenia. Mianowicie jest to bardzo fajna alternatywa dla Maców, dla Windowsów, dla Linuxa, dla osób, które chciałyby mieć takiego Chromebooka, czyli krótko mówiąc laptopa od Google'a, do takiej pracy, do takiego codziennego konsumenckiego korzystania z laptopa. Ja jak najbardziej Chromebooki rozumiem i szanuję. Natomiast informowanie ludzi, że stworzono Chromebooki, czyli pierwsze dedykowane laptopy do gamingu w chmurze, no to trochę żart. Ja rozumiem, specyfikacja, specyfikacja, mamy tam i piątki, mamy sto dwudziestohercowy poziom odświeżania, jednak w dalszym ciągu jest to na tym samym poziomie urządzenie jak kupienie sobie laptopa za tysiąc czy tysiąc dwieście złotych, którego również moglibyśmy nazwać laptopem gamingowym dedykowanym do gry w chmurze. Słuchajcie, jeżeli te Chromebooki są gamingowymi laptopami dedykowanymi do gry w chmurze, to to jest pierwszy na świecie mini tablet dedykowany do gry w chmurze, a ja ostatnio kupiłem sportowe auto w Gran Turismo. Oficjalnie został zaprezentowany Meta Quest Pro, czyli Pro wirtualne gogle do mieszanej rzeczywistości, krótko mówiąc połączenia wirtualnej rzeczywistości z rzeczywistością tą prawdziwą. Zaznaczam tylko, że są to gogle przede wszystkim dedykowane dla pracy, dla twórców, dla osób, które by chciały się zagłębić w rzeczywistość, więc nie są to de facto gogle, które mają być goglami stricte gamingowymi, natomiast ich cena lekko przeraża, bo tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć euro, co daje w przeliczeniu na złotówki, w zależności od kursu, jaki by był w Polsce, No, przyjmijmy około dziewięć tysięcy złotych. Bardzo dużo pieniędzy i podejrzewam, że nie każdy będzie mógł sobie pozwolić na zakup takiego urządzenia, tym bardziej, że jest on dedykowany przede wszystkim do pracy, a nie samego gamingu. Tutaj Wam przedstawiam specyfikacje i możliwości, jakie Google od Mety, czyli łamane na Facebooka, nam oferują. Fajna rzecz, widać, że coraz częściej producenci, czy to PlayStation, czy Valve, czy teraz Meta, Oculus Questy i tak dalej, i tak dalej, bardzo starają się rozwijać tę wirtualną rzeczywistość. Czy ona nadejdzie? Myślę, że jest to raczej nieuniknione, natomiast na pewno nie w takich cenach dla przeciętnego szarego konsumenta, bo one są stanowczo za dużo. Próg wejścia musi być znacznie, znacznie mniejszy. Ostatnio podczas podcastu na The Verge odbyła się rozmowa z Markiem Zuckerbergiem, w którym to Mark Zuckerberg dał takiego psztyczka w nos, jeżeli chodzi o Apple. Twórca Facebooka odniósł się do jeszcze nieprzedstawionych gogli V R od Apple, jasno informując, że nie jest zwolennikiem zamkniętego ekosystemu, zachęcając jednak ludzi i namawiając ich jednak do korzystania z tego systemu otwartego. Moi drodzy, ja nie jestem ani przeciwnikiem, ani zwolennikiem otwartych systemów czy zamkniętych systemów. Uważam, że każdy ma rozum i każdy ma możliwość podjęcia decyzji, co dla niego jest najwygodniejsze. Jeżeli danej osobie odpowiada pracowanie na dosyć zamkniętym, hermetycznym systemie, jakim jest na przykład iOS czy iPadOS, macOS nie jest takim systemem zamkniętym, więc o Macach nie będę za bardzo tutaj mówić. To jego wola, jego sprawa, natomiast jeżeli ktoś ma wolną chwilę, jeżeli ktoś chce, jak najbardziej gorąco zachęcam o zapoznanie się z tym fragmentem podcastu na The Verge. Jak dobrze wiemy, jesteśmy już świeżo po prezentacji, no już po prezentacji to na pewno, ale po premierze Pixela siedem, siedem Pro oraz Pixel Watcha. Moi drodzy, takie pytanie ode mnie do Was, czy chcielibyście materiały dedykowane tym urządzeniom, bo prawdę mówiąc nie wiem, czy mam je kupować, czy mam je sobie załatwiać od znajomych z Niemiec, bo wiadomo, w Polsce oficjalnie w tych urządzeń w dalszym ciągu nie ma. Pixel to jak Pixel, no ja z szóstki prywatnie byłem bardzo, bardzo zadowolony. Mnie najbardziej ciekawi ten Pixel Watch, który wizualnie, ja wiem, jestem w tej mniejszości, który podobał się do momentu, dopóki nie zobaczyłem tej wielkiej, okalającej wyświetlacz ramki, która jest wielkości pierścieni Saturna. No wygląda to bardzo źle, natomiast cena no też znacznie niższa niż w przypadku Apple Watch. Jeżeli chcecie, dajcie proszę znać, to myślę, że jeszcze w tym miesiącu materiał o Pixelu siedem, siedem Pro oraz Pixel Watchu mógłby na kanale się pojawić. Dajcie proszę znać. Garmin zaprezentował nową serię Mark dwa, czyli linię pięciu nowych zegarki, których cena zaczyna się od dziesięciu tysięcy złotych. Są to zegarki, no nie powiem, że luksusowe, ale na pewno mocnej klasy premium, dedykowane dla atletów, podróżników, osób grających w golfa, osób dużo spędzających czas na morzu, czy pilotów. Do tego też nawiązują same nazwy.
Marku Atlet, Adventure, Golfer, Kapitan i Aviator. Nie cichną informacje na temat tego, o czym powtarzałem Wam od paru ostatnich tygodni, iPhone czternaście oraz czternaście Plus sprzedaje się bardzo, bardzo źle. Mało tego, informując o tym, że potencjalne zainteresowanie iPhone'em czternaście Plus spadło o blisko siedemdziesiąt sześć procent względem iPhone'a trzynaście zeszłorocznego. No nie ukrywajmy, wszystko wynika z tego, że modele czternaście oraz czternaście Plus są nic innego jak kalkami zeszłorocznych modeli i nawet w przypadku większego modelu z plusem nie uratuje go większa przekątna, bo nie ukrywajmy, cena grubo ponad pięć tysięcy złotych, zestawiając to urządzenie z takim na ten moment bardzo podobnym pod względem cenowym, z takim iPhone'em trzynaście Pro Max albo nawet tańszym dwanaście Pro Max, stawia go na totalnie skreślonej pozycji i ja osobiście nie wyobrażam sobie, że ktoś, y, iPhone'a czternaście czy czternaście Plus będzie kupować, mając dostęp do urządzeń wydanych w zeszłym roku, bo w tej samej cenie zeszłoroczne urządzenia serii Pro są po prostu lepsze. Oczywiście spory skok zamówień możemy zaobserwować w przypadku modeli czternaście Pro oraz czternaście Pro Max, ponad trzydzieści procent, no ale rzecz jasna, tutaj się nie dziwię, bo jednak te zmiany względem modelu czternaście i czternaście Plus są znacznie większe niż w przypadku modeli podstawowych. A teraz taka informacja dosyć ciekawa ze Stanów Zjednoczonych. Na ten moment w dwa tysiące dwudziestym drugim roku aż osiemdziesiąt siedem procent nastolatków w U S A korzysta z iPhone'a. Chciałbym zestawić to z naszym rodzimym polskim podwórkiem, być może ktoś ma takie dane. Moi drodzy, z tego co patrzę na MacRumors, liczba sukcesywnie od dwa tysiące czternastego roku wzrasta. W roku dwa tysiące czternastym było to coś około sześćdziesiąt siedem procent. Na ten moment zbliżamy się na, y, jesieni dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do blisko dziewięćdziesięciu procent. Natomiast jest takich informacji dodatkowych, Apple Watch stanowi lekko ponad trzydzieści procent, jeżeli chodzi o smart zegarki. No wiadomo, no to jest trochę inny rynek, trochę inny przelicznik, zupełnie inne podejście do pieniądza, e, zarobków, ale informacja moim zdaniem ciekawa, którą po prostu chciałem się z Wami podzielić. Rzekomo w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku mamy poznać hybrydowy wyświetlacz O L E D, który zostanie dodany w nowych iPadach. Co ma mieć przełożenie na to, że iPady mają być jeszcze cieńsze. Nie wiem, czy to jest dobre rozwiązanie. No jeżeli ma być cieńszy, to na pewno musi być bardziej wytrzymały na wszelkiego rodzaju upadki i zgięcia, bo aktualne generacje iPadów do takowych nie należą. Moi drodzy, na tej jesieni mieliśmy poznać jeszcze nowe MacBooki Pro z procesorami M dwa Pro oraz M dwa Max oraz najprawdopodobniej M dwa Ultra. Mówi się, jakoby ta konferencja miała w ogóle się nie odbyć i miało się pojawić na stronie po prostu aktualizacja urządzeń. Natomiast przypominam, że czekamy jeszcze na nowego Maca Pro, który miałby rzekomo działać na nowych procesorach Extreme, które miały być jeszcze wydajniejsze niż wersje Ultra. No na ten moment nic się nie zanosi, w dalszym ciągu czekamy na jakieś informacje ze strony Apple, czy odbędzie się ten event, czy jednak skupimy się na aktualizacji na stronie internetowej. Przypominam, że jeszcze Mac Mini ma zostać zaktualizowany o nowe procesory M dwa znany z MacBooków Air. Kończąc temat Apple'a, szybki segment gamingowy. Już w sieci zaczęły pojawiać się pierwsze recenzje dotyczące nowych R T X-ów cztery tysiące dziewięćdziesiąt, czyli totalnych potworów, jeżeli chodzi o wydajność. Posprawdzałem sobie i zagraniczne, i polskie recenzje. No i faktycznie urządzenie jest dwa razy szybsze od wcześniejszej generacji, a włączając to nowe D L S S trzy zero, wydajność w tytułach, które wspierają tę technologię, wzrasta nawet trzykrotnie, czego doskonałym przykładem jest Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. No naprawdę wygląda to kosmicznie, no ale kosmicznie również trzeba za to urządzenie zapłacić. W Polsce poniżej dziesięciu tysięcy złotych do tego urządzenia nie ma w co podchodzić. Moi drodzy, jeszcze teraz chwilka na temat gier, na które czekam w, jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Krótko mówiąc, już jutro w Game Passie powinien pojawić się tytuł Scorn, czyli gra, o której nie wiemy nic. Wiemy natomiast tyle, że będzie to dosyć mroczna gra, narracja będzie dosyć oryginalna i swoim stylem, e, graficznym oraz, e, całą otoczką oraz klimatem jakby mocno nawiązywała do Gigera oraz samego Obcego. Jeżeli ktoś ma Xboxa, jeżeli ktoś ma peceta, w Game Passie od jutra za fryty. No, w sensie za fryty jak opłacasz Game Passa. Już w pierwszej połowie listopada zapoznamy się z nowym God of War'em Ragnarok, na którego czekam niemiłosiernie. Aby przypomnieć sobie historię, którą ogrywałem w dwa tysiące osiemnastym roku, postanowiłem odpalić ją na Steam Decku i przejść, aby przypomnieć sobie całą tę historię i być na bieżąco ze wszystkimi wydarzeniami, jakie pojawiły się w części pierwszej. No i drugiego grudnia Callisto Protocol, czyli duchowy spadkobierca Dead Space'a, gra niesamowicie mroczna, niesamowicie brutalna, niesamowicie ładna. Gra rzecz jasna ma się pojawić na pecetach, na konsolach aktualnej i poprzedniej generacji. No, na Switcha raczej nie mamy co liczyć, co najwyżej może z czasem w chmurze. No nic, moi drodzy, z mojej strony byłoby to wszystko. Gorąco zachęcam, jeżeli ktoś jeszcze nie obejrzał, do obejrzenia mojej dosyć długiej, jak na mnie, recenzji Steam Decka, w której chyba omówiłem wszystkie najważniejsze elementy, o których chciałbym Wam opowiedzieć i zachęcić bądź nie zachęcić do zakupu. W tym tygodniu widzimy się na kanale jeszcze raz, najpewniej w niedzielę, podczas czwartego odcinka nowej serii Retro. A tymczasem, moi drodzy, kłaniam się nisko. Jeżeli materiał okazał się dla Was pomocny, gorąco zachęcam, choć nie zmuszam, o pozostawienie tej motywującej łapy pod filmem. Widzimy się w niedzielę. Pozdrawiam serdecznie. Cya!